Cześć, ja jestem Bartek i witam Was w projekcie NANO. Ogólnie rzecz biorąc, w tak małych akwariach morskich, jakim jest ta kostka, czyli około stu litrów wody, nie jest niezbędnym posiadanie odpieniacza białek. Jeśli jednak Wasz system ma sump w szafce pod akwarium i macie w nim miejsce na odpieniacz, warto rozważyć posiadanie takiego urządzenia, ponieważ jest ono bardzo przydatne. I ten odcinek będzie właśnie o tym. Zapraszam. W dużym uproszczeniu odpieniacz białek to urządzenie do robienia piany w wodzie. Ale wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, że w czystej wodzie trudno uzyskać pianę. Wykonajmy małe doświadczenie. W tej szklance wody mam czystą solankę. Jak myślicie, czy z-, jeśli zacznę dmuchać do niej powietrze za pomocą tego wężyka, to uzyskamy pianę, czy nie? Sprawdźmy to. Jak można było przypuszczać, piany nie uzyskaliśmy. A wynika to z tego, że jest to czysta solanka i nie zawiera y, y, żadnych substancji, które pomogłyby kleić tę pianę. Zobaczmy teraz, co się stanie, gdy do tej wody dodamy kroplę detergentu. E, wykonajmy nasze doświadczenie jeszcze raz. Oczywiście, jak mogliście sobie, e, jak się zapewne spo-, zapewne spodziewaliście, e, po podaniu detergentu i, i dmuchaniu powietrza do wody nastąpi produkcja piany. Detergent w takiej sytuacji po pierwsze, e, e, zwiększa kleistość wody, a po drugie zmniejsza napięcie powierzchniowe. Dlatego powietrze jest w stanie rozbijać, e, wodę i tworzyć bąble. W gospodarstwach domowych stosujemy detergenty i środki piorące, jeśli chcemy oczyścić wodę lub jakąś powierzchnię. Najczęściej są to nasze ubrania czy na przykład, e, dywany. Ten sam proces możemy zastosować w akwarium morskim i to bez konieczności stosowania detergentów. Istnieją bowiem substancje, które podobnie jak, y, y, płyn do mycia naczyń pomogą nam kleić pianę. Zróbmy drugie doświadczenie. W tej szklance mam również czystą solankę, e, ale tym razem zamiast płynu do zmywania dodam odrobinę białka kurzego. I powtórzę, e, proces z dmuchaniem. Zobaczymy, czy tym razem powstanie piana.
Jak widzicie, w tym wypadku piana powstała. Nie jest może ona taka intensywna, taka gruba, czy tak nie tworzyła się tak szybko jak w przypadku piany z detergentów, ale też i moje płuca i ten wężyk nie są zbyt wydajnym, zbyt wydajną metodą na tworzenie piany. Natomiast odpieniacz białek właśnie jest. My nie musimy dodawać do akwarium, do wody akwariowej białka, ponieważ to białko już się tam znajduje. I zapytacie się skąd? Ano stąd, że wszystkie organizmy, które mieszkają w, w akwarium, yy, wydalają lub wydzielają substancje pochodzenia białkowego lub substancje białkowe. Dlatego ten, to białko już tam jest, my tego białka nie chcemy, ponieważ białko y, y, może być rozkładane na substancje, które mogą powodować problemy w akwarium. Dlatego za pomocą odpieniacza białek usuwamy białko, zanim zamieni się e, na przykład w azotany. Przyjrzyjmy się teraz budowie odpieniacza. E, Tutaj mam przykład e, takiego typowego odpieniacza napędzanego pompą, jednak na rynku istnieje wiele odpieniaczy, e, i, i które, używa róż, które używają różnej technologii do stworzenia piany. Idea może być różna, ale jakby cel jest ten sam. Stworzyć pianę, którą da się razem z innymi zanieczyszczeniami usunąć z akwarium, usunąć z wody. To jest typowy odpieniacz małych rozmiarów, który zastosuję w tym akwarium. Nie jest to najmniejszy odpieniacz, ale, ale jeden z mniejszych. Jak widzicie, odpieniacz się składa z kilku elementów i ja się teraz postaram je tutaj y, omówić. Główną częścią odpieniacza jest komora reakcyjna. W tym wypadku jest to e, zwężająca się ku górze e, rura e, akrylowa, mająca postać takiego stożka, w której na dnie znajduje się pompa. Tą pompę, mam nadzieję, tutaj widzicie, to jest ten ciemny element na dnie. I co ciekawe, ta pompa za pomocą takiego, takiej dyszy, jej wlot tej pompy jest wyciągnięty poza komorę reakcyjną. Ta dysza jest bardzo ważnym elementem konstrukcji całego odpieniacza, ponieważ ona nie tylko pomaga, pozwala pompie wciągać wodę, ale również wciąga powietrze. Tym wężykiem tutaj aż z góry, to jest urządzenie, które się nazywa tłumik, ponieważ to zasysane powietrze tak syczy i ten tłumik wycisza pracę odpieniacza.
W momencie, gdy pompa pracuje, zaciąga wodę i zaciąga powietrze, ponieważ odpieniacz jest gdzieś do tej wysokości zanurzony w wodzie, w związku z tym tu jest y, y, normalnie woda, a powietrze jest zasysane z nad wody. Y, I powietrze trafia na wirnik y, tej pompy, na której są albo zwykłe łopatki, albo czasami y, takie, taki wirnik igiełkowy, kilkadziesiąt cieniutkich igiełek. Y, gdy wirnik się obraca, to te igiełki czy te łopatki rozbijają to powietrze i mieszają je z wodą. W tej części odpieniacza pojawia się miliony pęcherzyków powietrza. I o ile woda jest czysta, to one są tam, sobie tam są. Jeśli w wodzie tej zaciągniętej przez, przez pompę pojawia się białko, to te pęcherzyki zaczynają się kleić jeden do drugiego i zaczynają się unosić. Zaczynają się unosić, ponieważ woda wpływa tędy, a wypływa tutaj tym przewężeniem w dół, a ta rura służy do regulacji poziomu wody w odpieniaczu, jakby regulacji siły pracy odpieniacza. W momencie, gdy powietrze jest wciągane, ono ucieka, ono ucieka tutaj górą tymi otworami, ale w momencie, gdy się unosi, razem z, z, zabiera ze sobą tę, tę pianę, która jest oczywiście lekka i ona sunie powoli ku górze. Im wyżej się przesuwa ta piana, tym mniej ma miejsca, ponieważ ten stożek się ku górze zwęża. Ona idzie coraz szybciej do góry, aż trafia do takiego urządzenia, który jest jakby przedłużeniem komory reakcyjnej, jak widzicie. Nazywa, to urządzenie się nazywa kubek i w kubku znajduje się wewnętrzna rura o małej średnicy. Ona ma tutaj, jak widzicie, bezpośrednie połączenie z, z tym, co się dzieje w akwarium. Nie w akwarium, tylko w komorze reakcyjnej. Piana idzie do góry, do góry, do góry. Jako że to jest przykryte takim, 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 taką przykrywką, to ta piana musi się tutaj przez krawędź przelać z boku do tego kubka. Taka piana po pewnym czasie, po kilkudziesięciu minutach poza wodą, e, zaczynają te pęcherzyki powietrza pękać i tu się tworzy taka ciemna ciecz. Kolor zależy od tego, co jest odpienione. Z reguły jest to e, coś o e, kolorze takiego brązowym, ciemnobrązowym, czasami ciemnozielonym. Nie pachnie to najlepsze, nie ma to najlepszego zapachu, tak zresztą jak nie ma zapachu fajnego zepsute jajko, ponieważ to białko zaczyna się tutaj po prostu no, rozkładać. Dlatego taki kubek jest ściągany i co pewien czas, co kilka dni, w zależności od tego, ile tej wody tu się uzbierało, jest opróżniany i czyszczony.
Dzięki temu mechanizmowi z wody jest usuwana piana, która jest stworzona de facto z białek. Białka się rozkładają i, i, i po prostu żebyśmy, żebyśmy, żeby nie, nie dokładały nam nutrientów do wody, to, to po prostu usuwamy je za pomocą odpieniacza. Często pojawia się pytanie, czy odpieniacz jest niezbędny. Ogólnie odpowiedź jest tutaj złożona i nie da się odpowiedzieć tak albo nie. W dużych akwariach wiem, że doświadczeni akwaryści prowadzą piękne, uzyskują piękne efekty, nie posiadając odpieniacza. Jednak za ich decyzją stoi ogromne doświadczenie i znajomość procesów i zachodzących w akwarium i samego akwarium. Przede wszystkim odpieniacz nie jest nieodzowną częścią systemu, jest to tylko forma filtracji. Jeśli tę filtrację zamienimy inną, na, na inną filtrację, to jak najbardziej nie musimy stosować y, odpieniacza. Natomiast jeśli chodzi o małe akwaria, tego typu jak właśnie y, ta kostka, to odpieniacz nie jest niezbędny, y, ponieważ w małych zbiornikach czasami łatwiej jest zrobić regularną podmianę wody. Jeżeli mamy akwarium, tak jak w tym wypadku sto litrów, podmieniając dziesięć procent, czyli raptem dziesięć litrów, my regularnie usuwamy te białka z podmienianą wodą. Więc jeśli ktoś ym, nie chce odpieniacza, nie chce wydawać pieniędzy na odpieniacz, albo czeka na jakąś y, y, super ofertę gdzieś tam y, y, na Allegro, być może ktoś się będzie pozbywał odpieniacza i wtedy można taniej kupić odpowiedni odpieniacz odpowiednich rozmiarów, bo to oczywiście się musi zmienić, zmieścić do, do sumpa to urządzenie. To, to można y, y, tymczasowo albo w ogóle nie używać odpieniacza, ale zamiast tego trzeba y, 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 wykonywać te regularne y, podmiany, y, podmiany wody. Y, oczywiście, jeśli mamy akwarium bez sumpa, tylko z panelem z tyłu, to jeśli nie kupimy naprawdę małego odpieniacza, są takie małe odpieniacze, które są dedykowane właśnie zbiornikom, tym najmniejszym zbiornikom, które z tyłu mają panel, to są bardzo wąskie odpieniacze, które się da tam wsunąć, lub są też odpieniacze, które można powiesić na, na krawędzi zbiornika, też, też takie odpieniacze są popularne, to oczywiście w takich, w takich akwariach bez sumpa no, łatwo jest, to znaczy trudno jest użyć odpieniacz, ponieważ często nie ma takiego odpieniacza dostępnego i ciężko po prostu go zamontować w panelu. Chyba że stosujemy rzeczywiście te wiszące odpieniacze lub te najmniejsze odpieniacze, na przykład firmy Tunze. Odpieniacz pełni jeszcze jedną bardzo ważną funkcję, jest to wymiana gazowa. Jeśli sobie wyobrazicie, wyobrazicie Że w tej komorze reakcyjnej, gdzie, jest, gdzie są te pęcherzyki powietrza mieszane z wodą, następuje bardzo intensywna wymiana gazowa pomiędzy wodą w akwarium a powietrzem zaciąganym z zewnątrz. I odpieniacz pomaga odciągnąć dwutlenek węgla z, z wody, wydychany przez na przykład ryby, a zamiast tego wpompowywuje tam powietrze i tlen z, z powietrza dookoła akwarium. Tu jednak trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jeden, na, na jeszcze jedno ryzyko, że jeśli na przykład w domu używamy świeczek zapachowych, jeśli używamy kadzidełek lub jest kilku palaczy, jest impreza i, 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 i wszyscy siedzą blisko akwarium i palą papierosy, to odpieniacz będzie to powietrze również pompował do, do wody. Dlatego stosowanie odpieniacza musi być robione z głową. Jeżeli mamy sytuację taką, że jest impreza w domu, że, że jest e, e, ktoś pali w domu, to warto może w tym momencie wyłączyć odpieniacz, albo czasami, jeśli jest możliwość, to ten wężyk z, powie- z powietrzem, który normalnie idzie do, do tego tłumika, o którym pokazywałem, o którym mówiłem wcześniej, można go na przykład wystawić za okno i wtedy powietrze, które miesza się z wodą, jest ciągnięte, świeże powietrze jest ciągnięte zza okna. A teraz chciałem pokazać Wam, jak taki odpieniacz pracuje, ponieważ zaraz włożę ten odpieniacz do sumpa i go uruchomię. Zobaczcie, mam nadzieję, że to widać, że mimo że poziom wody w sumpie jest tutaj, piana zaczyna się unosić, ponieważ jest ciągnięta za pomocą tej zwężki tutaj i przez ten tłumik. I zobaczcie, ta piana idzie coraz wyżej, coraz wyżej, ona się robi tam coraz sztywniejsza. Ciekawostką jest to, że w tym akwarium nie było odpieniacza w zasadzie miesiąca. Także tu jest spora ilość piany, spora ilość białka zawartego w wodzie na skutek dojrzewania. Zobaczcie, ja to zdejmę tutaj, żebyście zobaczyli. Ta piana się już zaczyna tutaj unosić górą. Widzicie? I ona Zacznie iść, jeszcze przez parę minut popracujemy tutaj i ona zacznie iść do góry, przelewając się do kubka. Dodatkowo, o czym mało wspomniałem, zobaczcie, tą pianę już widać tutaj na górze. Dodatkowo mocą pracy, jakby wydajnością odpieniacza możemy sterować, kręcąc tą, tą rurą tutaj. Możemy zwiększać poziom wody i przez co powodować, że tej piany będzie mniej produkował odpieniacz albo więcej, bo czasami są sytuacje, kiedy no, należy zmniejszyć wydajność odpieniacza. Zobaczcie, piana już jest, już jest tutaj i jeszcze chwila i ta piana zacznie się przelewać po wewnętrznej, tam do, do wewnątrz kubka. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał i jeśli tak, zostawcie kciuki w górę. Jeśli macie jakieś pytania lub e, e, wątpliwości co do tego, e, o czym mówiłem, zapraszam do zostawiania komentarzy oraz zapraszam również do subskrypcji tego kanału, ponieważ kolejny odcinek już wkrótce. Trzymajcie się ciepło, cześć!